O! Jesteście! Witajcie! W dzisiejszym odcinku spróbuję pojeździć tyłem na Falconie. Jak myślicie, uda mi się? Zobaczymy. Tylko problem jest, bo na łące są spore dziury po dzikach. Więc jak będę jechał tyłem, to nie będę w stanie ich zobaczyć. Dlatego robię teraz rekonesans. Myślę właśnie, gdzie jeździć, jakie robić koła. A jeszcze czekam na kamerzystę, bo go coś nie widać. Żebym tego słupka nie przywalił. No więc spróbuję usiąść jakoś na kierownicy tyłem i może się uda. Tak jak na zwykłym rowerze. I jak to tak? I uwaga. O, jest już pod napięciem. O kurde. O! Siedzi! Dało radę! Wiedziałem, że tak będzie. Jeszcze łatwiej jak na zwykłym. Tylko trzeba uważać. Zamienimy kamery. GoPro damy tutaj na stałe, a kamerzysta mnie weźmie na zbliżeniu. Uwaga, trzymajcie się! Bo jak spadniecie, to razem ze mną. <laughs> O, siedzę! Jedzie się! Trochę muszę spoglądać do tyłu, żebym nie wjechał. O kurde. A jednak nie trzymaliście się, kurde. Trzeba ją na taśmę izolacyjną zapiąć. Teraz już tak nie odleci. To dajemy czadu. Najważniejsze to, żeby ruszyć, a później to pójdzie. O. Widzicie? Jeździcie z Jarkiem tyłem. Tego jeszcze nie było. Chyba nigdy. Oto to. Teraz mnie pewnie lepiej widać. To zwiększymy prędkość. Juuu. W ogóle taka jazda to fajnie ćwiczy równowagę. Niezależnie jakim rowerem by się nie jeździło, to później wiele pomaga. Na przykład o, w zimę jakieś ślisko. To ja nigdy nie mam problemu, no czasami mam. <laughs> Ale żeby się przewrócić na tym, na lodzie, czy coś.
Wow! O kurde. Wolno też przesadzić hamulcem. Ja teraz tak patrzę i widzę, że mam hamulec przedni. Teraz mnie widać. Leję po bombach. Muszę omijać. Czyli te po dzikach, kurde, co ryły doły. Jeśli byście się uczyli tak jeździć na rowerze, to powiem wam, to jest ogólnie zły pomysł. Ja pokazuję, jak nie robić. Na rowerze trzeba jeździć jak należy, a nie tak się wygłupiać. Musi być osoba do pomocy, która przynajmniej mówi: zatrzymaj się, bo już, kurde, dojeżdżasz do, do bramy albo do samochodu. Uwaga, kamerzysta, bo cię nie widzę. Jadę prosto. O! Jesteście. Teraz będę tak przy sosenkach jechał szybciej. Iu. Ogólnie jest spoko. Mógłbym tak jeździć długo. Tylko trochę... Tylko trochę ręka, kurde, od tego gazu. Od gazu. Od mocy. Już zbiera. Ale jeżdżę. Teraz takie ostre koła. Kamerzysta teraz ostre koła, uwaga. I ogień. No ogólnie szkoda by się było przewrócić, bo rower, mimo że drogi i nie mój, to on by się nie uszkodził i tak. Ale ja bym się połamał. I wtedy kto by dźwig uruchomił? Widzowie? Uwaga! Wiecie, jakieś umiejętności też trzeba mieć, żeby tak jeździć. Przecież nie każdy tak umie jeździć. Ile mi zeszło, żeby się nauczyć? Ech, już kiedyś był o tym odcinek pod tytułem Widełki nakręć. I to było w liceum, jak się tak nauczyłem, kurde, jeździć. Kilka dni, ale żeby dojść do dobrej wprawy, nie wiem, z miesiąc.
Ale już po paru dniach tak jeździłem, na zwykłym rowerze. No nie powiem, było spore zainteresowanie, jak tak zacząłem jeździć. Koledzy, yy, kilku kolegów wzięło ze mnie przykład. I do tej pory, i do tej pory w swoich miejscowościach tak jeżdżą. Uwaga tam! No jest to fajne. No jest to fajne. Pojedziemy gdzieś dalej teraz. Wolniejszym tempem, żeby w razie wpadki w lej się nie przewrócić. Ja zawsze lubiałem jakieś nietypowe rzeczy, udziwnienia. Nie lubię normalnie. Musi być, kurde, coś się musi dziać. Jak byłem mały i jechałem rowerem, to zawsze chciałem, żeby wyróżniać się na drodze. Żeby wiedzieli, że ktoś jedzie, co ma pojęcie, co dobrze równowagę trzyma, to jest gość, albo na jednym kole, kurde. No co, będziemy kończyć, bo już kurde słońce zachodzi, a ja będę tak jeździł. Jakby jeszcze lepsza była łąka, równiejsza, to by było jeszcze fajniej, bo tak to wiadomo, trochę trzęsie, ale to nie przeszkadza, bo tu główny ciężar to nie opiera się na kierownicy, tylko na pedałach. Więc mógłbym jeszcze trochę pojeździć. Więc mógłbym jeszcze trochę pojeździć. Aż by baterii brakło pewnie. Czy kołuje się w głowie? Nie kołuje się, bo czasami, chociaż nawet nie, zmieniam te kółka, żeby nie tylko jeździć w jedną stronę, tylko w dwie. Także dzisiaj taki krótszy odcinek, chociaż może on nie będzie taki wcale krótki, bo ja już tu trochę jeżdżę. Więc, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!